Kolejna nasza wspólna wieczorna audycja. Witam Cię ciepło i chcę Ci powiedzieć, że jestem ogromnie wdzięczna za to, że tu jesteś. Być może powracasz po raz kolejny, bo coś Cię przyciągnęło, przyprowadziło właśnie tutaj. Być może jakaś odpowiedź czeka tutaj na Ciebie. Jakieś wypełnienie ciekawości. A może to zwykły przypadek? Uśmiecham się w duchu, bo jak wiemy, one nie istnieją.
Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, rozgość się. Jesteś tu bardziej niż mile goszczony. Ja jestem Anka i chciałabym podzielić się z Tobą cząsteczką siebie. Usiądź wygodnie, bądź połóż się. Być może jesteś w trasie, czy też na spacerze. W jakiejkolwiek sytuacji nie jesteś, coś cię tutaj przyciągnęło i coś potrzebuje być usłyszane. Zatem pozwólmy, niech się wydarza. Przepływ, lekkość w swoim rytmie, w swoim tempie, tak jak dokładnie ma być. I ciało staje się miękkie, lekkie i swobodne. Roztapiasz ten cały lód zgromadzony w tkankach. Rozmiękczasz tą całą zbroję, która do niczego ci się tutaj nie przyda. Zatop się w sobie. Wejdź na chwilę do środka i spójrz najgłębiej, jak tylko możesz, w wewnętrzne oczy. Jesteś piękny. Jesteś przepiękny, człowieku, który przychodzisz.
Luźno opada Twoja żuchwa. Powieki stają się cięższe, ciepłe. Uszy delikatnie wyłapują każdy dźwięk. Całe ciało zintegrowane z tą chwilą. Tylko Ty w teraz. I Twój oddech, cudowny zwiastun życia, przenikający każdą komórkę Twego istnienia. Cząsteczka przy cząsteczce wibruje w swoim rytmie. Rezonujemy w tym momencie. Niech dzieje się to, co potrzebne. Sztuka odpuszczania, sztuka uwalniania. Zaprośmy ją do środka. Ugośćmy w ścianach serca. Już nie potrzeba dłużej trzymać ściśniętej urazy, bólu, goryczy, zmartwienia, żalu, smutku, zwątpienia. Wypuszczaj.
Z każdym kolejnym wydechem wypuszczaj to, czego nie chcesz więcej, co już nie jest ci potrzebne, na co godzisz się, by odeszło i podążało swoim torem. Czasami tak się zdarza, że dwie drogi dwóch istot krzyżują się w jakimś momencie tego ludzkiego życia. Przenikamy się, łapiemy w chwili, wzajemnie doświadczamy, dzielimy, wymieniamy, uczymy. I to dar życia, dar połączenia. I równie często te nasze drogi w pewnym momencie potrzebują się rozdzielić. I z naszego ludzkiego wymiaru bywa to trudne. Jakaś część, która głęboko się przywiązała, ma problem, by odpuścić, by pożegnać, by się rozstać. Ale tak się dzieje. I to cud tej całej drogi, która raz się łączy, raz rozdziela, raz przeplata, a raz zupełnie urywa. Sieć połączeń. Wszyscy je ze sobą tworzymy, oplatamy wzajemnie, kroczymy.
Taki sens naszego istnienia, by łapać się w tych drogach, porozumiewać, zdumiewać, wspólnie kroczyć i pozwalać na rozejście się dróg, na podążanie swoją własną. Jeśli różnice są zbyt duże bądź cele odległe, to samoistnie się wydarza. Niezwykła inteligencja życia, niezwykła inteligencja tego świata. To samo idealnie się wydarza. I mimo, że jest trudne, czasami trudne do przyjęcia, to jest w odpowiednim dla nas miejscu i czasie. Sztuka odpuszczania, sztuka pożegnania. Rozmiękcz swoje serce, rozszczelnij te mocno zamknięte drzwi, które zatrzasnęły cię w ciemni, w tym dusznym ścisku przywiązania, niewygodnego trwania, braku powietrza. Z kolejnym wdechem uchyl delikatnie drzwi i pozwól, by weszło tam trochę świeżego powietrza, by przebiło się delikatnie światło z promyków wschodzącego słońca.
I otwierasz powoli, coraz szerzej całe swoje wnętrze, by móc przyjąć to, co przychodzi, co pragnie Cię ukoić, nasycić, dopełnić, na nowo zainspirować. Głęboki wdech i wydech i więcej pojawia się światła. I powoli Twoja cała twarz cudownie się rozpromienia. Delikatność, lekkość, radość, ufność, wdzięczność, błogość tej chwili. To wszystko jest w tobie. Zawsze tam było. Tylko czekało na otwarcie drzwi. I teraz masz do tego dostęp. Swobodny dostęp do lekkości bycia. Zerkając za siebie, widzisz te wszystkie doświadczenia, które pojawiły się na twojej drodze. Dostrzegasz całą swoją historię.
Patrzysz głęboko, przenikając do wnętrza każdej z nich i dziękujesz, że się wydarzyła. We wdzięczności kłaniasz swoją głowę, uznając wszystko to, co cię ukształtowało, wszystko to, co się pojawiło, było potrzebne. I dziękujesz, dziękujesz. I ja dziękuję. Bardzo ci dziękuję za to, że przetrwałeś, że zdecydowałeś wciąż tu być. Dziękuję. Pozostań z blaskiem swego serca. Niech wydarza się najlepsze. Wracaj do tej krótkiej medytacji i trzymaj otwarte serce. Bądź spokojny, bądź radosny.
Bądź wolny, bądź kochany. Do ponownego usłyszenia.